Hello.
Hello.
Uh, my name is Michael. I live in the Philippines. It's my wife Lani. We have vlog about living in the Philippines. I am originally come from Poland. I live in the Philippines ten years. A jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany wakacjami na Filipinach, zapraszam do kontaktu na WhatsAppie, Viber, Messenger, TikTok, YouTube. Po obejrzeniu tego filmu można się z nami skontaktować. Chętnie udzielimy rady lub pomożemy, jeżeli to, co wiemy z własnego doświadczenia. My mieszkamy na Filipinach Centralnych, wyspa nazywa się Bantayan, Santa Fe. Jest sto dwadzieścia kilometrów od głównego międzynarodowego lotniska, które znajduje się na Cebu. A my posiadamy lotnisko na wyspie, jednakże loty czarterowe regularne powinny być uruchomione od końca tego lub od przyszłego roku, od początku przyszłego roku, z tego co tutaj urzędy mówią, nas informują. My posiadamy pokoje w hotelu do wynajęcia, apartamenty lub dom przy plaży, jeżeli Państwo zainteresowani. Wszystkie nieruchomości, które posiadamy do wynajęcia, znajdują się w centrum miasta Santa Fe, w pobliżu kawiarni, restauracji, wszystkich punktów usługowych, bankomatów. Wszystko jest w granicach pięćdziesięciu metrów od plaży. Jedynie dom przy plaży znajduje się na samej plaży. Jest ogród, to już jest plaża, właściwie z którego się wychodzi do morza. A jeżeli Państwo byli zainteresowani wynajmem, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Dziękujemy za uwagę.